Cześć, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynków energetycznych. Ja nazywam się Łukasz Lewicki i pomagam firmom funkcjonować na rynkach energii. Teraz zapraszam serdecznie na podsumowanie lutego 2024. W tym filmie zobaczysz wiele danych i wykresów, które pomogą Ci lepiej zrozumieć, o co chodzi na rynku energii oraz jak kształtują się ceny. Wierzę, że w biznesie trzeba opierać swoje decyzje na liczbach i danych, a nie na tym, co nam się wydaje lub na medialnych narracjach. Jeśli masz jakieś pytania, uwagi lub przemyślenia, to pisz śmiało w komentarzach lub do mnie na LinkedIn czy mailowo. A teraz zaczynamy. Na początek disclaimer. Ok, i zacznijmy od tego, od czego zależy cena energii elektrycznej. Na pewno jest to zapotrzebowanie na energię, czyli krajowe zapotrzebowanie na moc, plus eksport z Polski, minus import do Polski. Następnie ważnym czynnikiem jest produkcja z odnawialnych źródeł energii, czyli głównie wiatru, fotowoltaiki oraz w mniejszym stopniu z wody, biomasy i biogazu. Następnie ważnymi czynnikami są ceny uprawnień do emisji CO2, ceny gazu ziemnego, ceny węgla. Są to koszty produkcji energii z paliw kopalnych. Dodatkowo warto wziąć pod uwagę też marżę elektrowni oraz ilość dostępnych mocy wytwórczych. Pierwszym czynnikiem, jaki weźmiemy pod uwagę, jest krajowe zapotrzebowanie na moc. Co do zasady, im wyższe zapotrzebowanie, czyli popyt, tym wyższa cena oraz odwrotnie. Jeżeli zapotrzebowanie spada, no to spada też zazwyczaj cena. Jeśli chodzi o luty 2024, no to średnie zapotrzebowanie na moc w Polsce w jednej godzinie to było 20,3 gigawata. Przełożyło to się na około 14,1 terawatogodzin. Następnie spójrzmy na dynamikę, czyli zmianę w stosunku do poprzedniego roku oraz zmianę w relacji do sześcioletniej średniej. I tak, w lutym odnotowaliśmy spadek zapotrzebowania rok do roku o około 2,5%. Natomiast jeśli chodzi o średnią sześcioletnią, no to zapotrzebowanie w lutym było niższe o około 3%. Było to spowodowane głównie dość ciepłą aurą w Polsce, dość wysokimi temperaturami, jeśli chodzi o luty.
Następnie spójrzmy na dłuższą historię zapotrzebowania. Średnio ono jest w ostatnich 12 miesięcy na poziomie około 19 gigawatów. W styczniu mieliśmy lekkie podbicie do góry, natomiast już w lutym widzimy, że ta średnia znowu się obniżyła. Jeśli chodzi o dynamikę, no to jest ona ujemna, wynosi około minus 3%. Drugim aspektem, jaki uwzględnimy, jest wymiana międzysystemowa. Eksport z Polski zwiększa popyt, czyli co do zasady podnosi ceny energii, natomiast import do Polski obniża zagregowany popyt, więc mniej energii muszą wyprodukować polskie elektrownie i co do zasady obniża ceny. W lutym średni import do Polski wyniósł 773 MW w godzinie. Widzimy też, że jest to zmiana w stosunku do tamtego roku na plus, czyli tego importu było więcej. Jeśli chodzi o dłuższą historię, no to tutaj mamy przedstawioną średnią 12-miesięczną wymianę międzysystemowej. I tak, widzimy, że ten import wynosi około 500 MW, jeśli chodzi o średnią 12-miesięczną i ona też rośnie, czyli ten import z miesiąca na miesiąc robi się średnio coraz wyższy. Natomiast daleko nam jeszcze do tutaj rekordowych danych, czyli około 1400 MW, jakie były pod koniec 2020 roku średnio. Teraz przejdziemy do informacji odnośnie produkcji z OZE. Na początek weźmy pod uwagę wiatr. Co do zasady, im wyższa jest produkcja z odnawialnych źródeł energii, tym niższa cena. Jeżeli produkcja z OZE jest niska, no to te dni czy godziny mają dość wysoką cenę. Jeśli chodzi o średnią produkcję z wiatru, no to w lutym było to około 3800 MWh w godzinie i to przełożyło się na poziom około 2,6 terawatogodzin wyprodukowanej energii przez farmy wiatrowe w Polsce.
Spójrzmy teraz na capacity factor, czyli taki wskaźnik produktywności farm wiatrowych w danym okresie. I widzimy, że wyniósł on 38% w lutym tego roku. Jest to wyżej niż rok wcześniej, natomiast dużo niżej niż w roku 2022. Dla przykładu, jeżeli jest farma wiatrowa o mocy 10 MW, to jeżeli ten capacity factor wyniósł 38%, no to średnio w godzinie taka farma wyprodukowała 3,8 MW. Następnie przyjrzyjmy się, jak wygląda moc zainstalowana farm wiatrowych w Polsce. I jest to już około 10 gigawatów, czyli widać, że ten trend jest dość silny. Jeśli chodzi o średnią produkcję z ostatnich 12 miesięcy, no to wynosi ona 2640 MWh w godzinie. Następnie zwróćmy uwagę na kolejne ważne źródło OZE, czyli fotowoltaikę, gdzie obserwujemy w ostatnich latach ogromny rozwój tego rynku w Polsce. Sezonowo jest on oczywiście, ta produkcja jest dość niska w zimie, natomiast już widać, że w lutym wyprodukowaliśmy dość sporo więcej energii niż w styczniu. Było to 785 MWh w godzinie, co przełożyło się na poziom około 546 gigawattogodzin. Oczywiście największa produkcja z fotowoltaiki będzie w miesiącach letnich, więc tutaj czekamy na kolejne dane, prawdopodobnie kolejne rekordy. Następnie przyjrzyjmy się wskaźnikowi produktywności fotowoltaiki w lutym tego roku, czyli Capacity Factor. Wyniósł on 4,5%. Widać, że jest to najniższy poziom z ostatnich 3 lat, co wskazuje na to, że był to dość pochmurny miesiąc, jeśli chodzi o statystykę. Dla przykładu, jeżeli ktoś ma w domu fotowoltaikę o mocy 10 kW, no to taka łączna produkcja średnia w lutym powinna wyjść na poziomie około 320 kWh.
Następnie przyjrzyjmy się mocy zainstalowanej. Aktualnie fotowoltaiki w Polsce mamy już około 17,4 GW. Jest to bardzo dynamiczny przyrost. Jeśli chodzi o średnią produkcję z fotowoltaiki w ostatnich 12 miesiącach, no to wyniosła ona około 1530 MW. Jest to pochodna oczywiście wzrostu mocy zainstalowanej w kolejnych miesiącach. Ok, to po analizie zapotrzebowania, wymiany międzysystemowej oraz produkcji z OZE możemy zobaczyć, ile energii muszą pokryć elektrownie tak zwane JWCD, czyli jednostki wytwórcze centralnie dysponowane przez PSE. I widzimy, że ten poziom jak na luty jest dość niski, czyli wyniósł około 10 200 MW. Jeśli chodzi o dynamikę, no to jest ona mocno ujemna, czyli luty 2024 w relacji do luty 2023 mamy aż 11% spadku. Natomiast jeśli chodzi o średnią sześcioletnią, no to ta dynamika już jest obecnego roku aż minus 15%, czyli możemy zauważyć, jak mocno rosnąca produkcja z OZE wpływa na to, jak mniej muszą produkować nasze elektrownie konwencjonalne na węgiel kamienny i węgiel brunatny głównie. Jeśli chodzi o dłuższą historię, to tutaj mamy dane od 2019 roku. Mamy niższe zapotrzebowanie, dość ciepłą pogodę w lutym, dobrą wietrzność, więc i ta średnia 12-miesięczna się dalej obniża. Jest to najniższy poziom, jaki obserwujemy na tym wykresie. Trend też jest już od ładnych półtora roku spadkowy. Kolejnym czynnikiem, jaki ma wpływ na ceny poprzez wyznaczenie kosztu generacji energii elektrycznej z elektrowni konwencjonalnych, są to surowce energetyczne. Tutaj mamy przedstawione ceny węgla, gazu oraz uprawnień do emisji CO2. No i w lutym 2024 mieliśmy kontynuację trendu spadkowego. I tak gaz na spocie średnio spadł około 26 zł, gaz terminowy na przyszły rok około 18 zł, węgiel spadł około 9% średnio w lutym, natomiast widać, że już pod koniec lutego te ceny węgla zaczęły lekko rosnąć.
Uprawnienia do emisji CO2 spadły dość sporo, bo średnio aż o 48 zł, czyli 16%. Także tutaj mieliśmy przez luty kontynuację trendu spadkowego średnio, natomiast już ta końcówka lutego na węglu czy gazie spotowym była lekko wzrostowa. Ważnym czynnikiem wpływającym na ceny gazu ziemnego, a w konsekwencji na ceny energii elektrycznej jest poziom zapełnienia magazynów gazu oraz dodatkowo relacja stanu obecnego w stosunku do roku poprzedniego lub do średniej z kilku czy kilkunastu ostatnich lat. Luty był dość ciepły, więc mało gazu zostało wypompowanego z magazynów i było to na pewno mniej niż uczestnicy rynku sobie hedżowali czy zakładali to, więc widać, że ten poziom jest bardzo wysoki, wynosi on około 63%. Natomiast ta średnia dziesięcioletnia na ten sam czas wynosiła około 43%. Ok, to teraz możemy zobaczyć, jak to wszystko przełożyło się na ceny spotowe energii elektrycznej w Polsce. Tutaj mamy wykres cen na każdą dobę. Ceny są ustalane codziennie na TGE, są znane z jednodniowym wyprzedzeniem i firmy już dzisiaj mogą być rozliczane po cenach godzinowych, po cenach z danego dnia, nie tylko po średniej z miesiąca razy jakiś tutaj założony przez firmę energetyczną współczynnik, tylko jest brana realna cena oraz realne zużycie w danym czasie. I firmy mogą wykorzystywać okresy niższych cen do zwiększania produkcji i w przyszłości też gospodarstwa domowe będą miały możliwość bycia na tak zwanych taryfach dynamicznych, czyli być rozliczane po cenach bieżących. W lutym najniższą cenę odnotowaliśmy 4 lutego i był to poziom 152 zł. Natomiast najwyższa cena była odnotowana na dobę handlową 8 lutego i wyniosła około 460 zł. Średnia natomiast wyszła 334 zł. I widać, że większość tych cen była zbliżona do średniej, jedynie te kilka dni było dość mocno odchylonych od średniej.
Teraz spójrzmy na wykres średnich cen godzinowych w lutym. Każda godzina ma swoją cenę. Warto znać profil cenowy w danym miesiącu oraz swój profil zużycia energii. I możemy zobaczyć, że ten off-peak poranny, czyli od pierwszej do siódmej, był statystycznie najniższy. Następnie widać też dolinę w piku, czyli od 11 do 15 ceny są troszkę niższe niż o 8 czy 9. No i widać też najdroższe godziny w lutym, czyli była to 18, 19, średnio na poziomie 414 zł godzina 18. Teraz przyjrzymy się też relacji średniej ceny godzinowej w stosunku do średniej w całym okresie. I tak, jeśli przyjrzymy się procentom, no to widzimy, że ten poranny off-peak no to jest to około 80%. Widzimy, że godzina 13 też już zeszła poniżej 100% dzięki fotowoltaice. Natomiast najwyższy procent ma godzina 18, 124%. I można zobaczyć, że już ten luty ma dość zauważalny ten duck curve, tak zwany, czyli tej fotowoltaiki w systemie jest coraz więcej i ma ona coraz większy wpływ na profil cenowy. Teraz przyjrzyjmy się, jak kształtował się w przeszłości rynek spotowy oraz rynek terminowy na dzień 29 luty 2024. I tak widać, że luty rozliczył się na poziomie poniżej 350 zł. Marzec był wyceniany na poziomie 300 zł, następnie Q2, Q3 i Q4. Rok 2025 na kontrakcie Base jest wyceniany na poziomie 427 zł, natomiast rok 2026 na kontrakcie Base, czyli na takim kontrakcie, gdzie mamy dostawę energii w każdej godzinie na poziomie 1 MW, jeżeli zawrzemy kontrakt o mocy 1 MW, no to była to cena 415 zł. Czyli możemy zauważyć, jak rynek wycenia coraz wyższe ceny od marca do 2025 roku, natomiast rok 2026 aktualnie jest wyceniany lekko poniżej roku 2025.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziesz mieć dostęp do nowych treści na bieżąco. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to proszę prześlij go dalej do swoich znajomych czy przyjaciół. Pomoże to trafić z wiedzą do szerszego grona osób. Jeśli chcesz sprawdzić, czy można obniżyć koszt energii w Twojej firmie, na przykład poprzez ofertę na energię elektryczną opartą o ceny rynkowe TGE, lub jesteście zainteresowani produktami transformacji energetycznej finansowanej miesięcznym abonamentem, to napisz do mnie na LinkedIn lub mailowo. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.